Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Zaczął siać i nie ma mowy o tym, aby zaprzestał. Życie to doświadczenie słowa. To ono ma w sobie moc życia. A słowo pada na drogę, gdzie hałaśliwie, gdzie jeden drugiego chce przekrzyczeć, gdzie wydziobujemy jeden z drugiego życie po kawałku. Między skały twarde, niepęknięte od naporu miłości i nią nieprzeorane, gdzie nie ma miejsca na zapuszczenie korzeni. Między ciernie, chwasty codzienności, zagłuszacze wołania człowieka i Boga. W ziemię żyzną, dobrą, spulchnioną, głęboką, wydobywającą na światło dzienne dobro, piękno i miłość, które Bóg zasiał w każdym z nas.